Cześć, dzisiaj wtorek drugiego tygodnia Adwentu. Usłyszymy w Ewangelii przypowieść o tym, jak pasterz cieszy się z odnalezionej owcy. Zadanie na dzisiaj bardzo proste. Ćwiczmy się w uśmiechu. W uśmiechu do najbliższych, ale też w uśmiechu do tych, których mijamy na ulicy, których spotykamy w tramwaju, w autobusie, może w pracy, w szkole. Jeżeli będzie nam trudno się uśmiechać, przypomnijmy sobie o tym, że Pan Jezus cieszy się nami, że to my jesteśmy tą jedną owcą. I z tej Jego radości spróbujmy zaczerpnąć naszą radość. Znajdźmy źródło naszego uśmiechu w Panu Jezusie i dzielmy się nim ze wszystkimi naokoło, a zwłaszcza z najbliższymi. Powodzenia i pięknego, uśmiechniętego dnia. Trzymajcie się, pa!